Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Kozienicach informuje o kolejnej edycji kampanii Lekki Tornister. To ogólnopolska akcja informacyjno-edukacyjna skierowana do uczniów klas zero trzy szkół podstawowych i dotycząca profilaktyki wad postawy. Chodzi o zwrócenie uwagi nauczycieli, dzieci i rodziców na kwestię ciężkich plecaków. Tornister stanowi nieodzowny atrybut każdego ucznia. Jego waga, odpowiednie dopasowanie oraz właściwe użytkowanie odgrywają ogromną rolę w utrzymaniu prawidłowej postawy oraz zapobieganiu skrzywienia kręgosłupa. Jak się okazuje, co drugi uczeń w wieku od sześciu do dziewięciu lat nosi tornister, którego waga przekracza dziesięć procent masy ciała dziecka. Jeden kilogram, średnio ponad tyle zbędnych rzeczy znajduje się w tornistrze ucznia szkoły podstawowej. Nawet sześć do siedmiu kilogramów waży plecak dziecka objętego edukacją wczesnoszkolną. Takie przeciążenia powodują wady postawy wśród najmłodszych. Kampania ma na celu zwrócenie uwagi na ten problem. Szczegółowe informacje na temat akcji dostępne są na stronie lekki tornister kropka org.